Widz napisał, a ja widza szanuję, więc w dzisiejszym odcinku dodajemy Zagłębie Lubin do Ligi Mistrzów. Czy spodziewam się jakiegoś super sukcesu klubu z Lubina? Nie. Czy spodziewam się, że Zagłębie wyjdzie chociaż z fazy ligowej? Też nie. Ale my i tak musimy to zrobić, bo widza szanujemy. W ostatnim czasie w Lubinie wpadł pewien powiew świeżości, no bo klub przejął Leszek Ojrzyński. To daje jakieś nadzieje na utrzymanie Zagłębia w Ekstraklasie, no ale i tak są one marne. Drużyna strzeliła najmniej goli w lidze, ma najsłabszą ofensywę, no więc automatycznie zakładamy, że w Lidze Mistrzów sobie nie poradzi. Dlatego w dzisiejszym odcinku będziemy obserwować klęskę klubu z Lubina. Zagłębie Lubin oczywiście według tradycji na naszym kanale zostaje dodane do koszyka numer 3. Każdy zespół, który bierze udział w nowej symulacji, bierze udział w koszyku numer 3. No i zaczynamy symulować. Już zaraz wylosują nam się rywali. No i mamy pierwszy mecz, a pierwszy mecz to stadion KGHM Arena i starcie z Benficą Lizbona. Na początku zaprezentuję skład. Ewentualne zmiany także będą mile widziane. Kurminowski na ataku i to się raczej nie zmieni. Mamy w razie czego w obwodzie Wacława Sejka, Kajetan Szmyt, także dobry Polak. No i tutaj nawet nie ma za kogo go zastąpić. Damian Dąbrowski, pomimo tego, że w ostatnim czasie no, nie gra tak jak powinien grać, no to i tak nie ma tutaj żadnego rywala. Tutaj do pomocy także nie ma nikogo. Pieńko, no to jest raczej nasz zawodnik taki, który może nam tu zapewnić jakikolwiek punkt. To samo tyczy się Mateusza Wdowiaka. Mamy tutaj ewentualnie jeszcze Radwańskiego na lewą obronę. Tutaj raczej nie ma nic do zmian. Środek obrony to jest i ewentualnie Jach, ale no tutaj nawet nie ma za kogo. Tutaj Kopacz 64 overalla i tu jest nasza pierwsza zmiana. Zastępujemy go na Bartosza Grzybka, Mateusza Grzybka, przepraszam za pomyłkę. No i tutaj Dominik Hładun, Jasmin Burić na ławkę. Zagłębie ma, no nie oszukujmy się, bardzo słabą kadrę, no tutaj nie ma nazwisk, które mogłyby walczyć o podstawowy skład. Najbliżej na razie pierwszego składu to z tych wszystkich, którzy tutaj są, no to jest ten Wacław Sejk. On ma 66 overalla, no i Bartosz Kopacz. Do środka pola jeszcze ewentualnie jest Adamczyk, Kłódka na lewą stronę, jakby Grzybek sobie nie radził.
Ale zmian będziemy dokonywać, jak będzie taka potrzeba wieści. No to tu, o, tu mamy rywali i mamy Inter Mediolan, PSV, Monaco, Stuttgart, Barcelona, Young Boys, Benfica, z którą będziemy się mierzyć, no i AC Milan. Kibice z Lubina zobaczą dosyć ciekawych rywali, bo będzie to Inter, w którym mamy dwóch Polaków, Monaco, w którym mamy Polaka, Young Boys, w którym mamy Polaka, no i Milan, w którym Polaka nie mamy. Także na KGHM Zagłębie Arena będzie dane zobaczyć kibicom aż 4 piłkarzy polskich. To jest bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów. No ale my już mamy 18 wrzesień, godzina 20, KGHM Zagłębie Arena, Benfica Zagłębie i pierwszy mecz przegrywamy 3-1. Dla nas strzela bramkę Tomasz Makowski w minucie 32. Otwiera wynik. No długo się Zagłębie nie nacieszyło, bo już 2 minuty później bramkę strzela Aursnes. Bardzo często się trafia ta Benfica w naszych symulacjach, za każdym razem z nimi przegrywamy i za każdym razem strzelają ci sami zawodnicy. Jeżeli nie jesteście do tego przekonani, zapraszam na poprzednie odcinki z Lechem, Pogonią, Legią. No naprawdę tam działo się. Gouveia jeszcze strzelam, także niestety pierwszy mecz z porażką. Monaco wygrywa z Barceloną 2-1. Z takich meczów ciekawszych. Mecz numer 2. Mecz numer 2 to jest Inter Mediolan Zagłębie Lubin. Zagłębie jedzie do Mediolanu na San Siro, na Stadio Giuseppe Meazza. Raczej po pewną porażkę, no ale zobaczymy, jak to będzie. O, tu już powalczyli, tu już bliżej wygranej remisu. Frattesi, Lautaro i Taremi strzelcami bramek, a dla Zagłębia dubletem popisuje się Tomasz Pieńko. Jeżeli chodzi o Zalewskiego i Zielińskiego, to nie widzę ich. Na ławce raczej też nie grali, nie siedzieli, więc chyba Polaków tutaj niestety nie mieliśmy. Barcelona, widziałem, przegrywa kolejny mecz, nie wiem z kim, ale przegrywa. No i teraz rywal dalej nie jest w zasięgu, no ale jak najbardziej możemy tutaj sprawić niespodziankę. My jesteśmy na miejscu numer 34, a więc przed przedostatnim. Monaco na miejscu czwartym, czyli pewnie dwa zwycięstwa. Stale Luis II. Szybka symulacja i remisujemy 2-2. Mamy pierwszy punkt Minamino i Breel Embolo, a dla Zagłębia Kurminowski i Marek Mróz Majecki, nota 5,8.
Jeden z najgorszych, no nie uchronił Monaco od straty dwóch bramek, a może po prostu jest patriotą i dał Zagłębie pierwszy i oby nie ostatni punkt. No i teraz tutaj pewnie będzie sold out na stadionie w Lubinie. Zagłębie Lubin kontra FC Barcelona. KGHM Zagłębie Arena, sold out, 15 tysięcy kibiców. I przyjeżdża Lewandowski. Niestety przegrywamy 3-2. No, Lewandowski zagrał 48 minut, nie popisał się bramką. Dla nas strzela Pieńko i Kurminowski. Zagłębie strzela dużo bramek, no ale przegrywa. Jak nie 3-2, to 3-2. FC Barcelona, tu Ansu Fati i dublet Daniego Olmo. No i już powoli tutaj myślimy raczej o zakończeniu, no bo raczej tutaj awansu nie ma się co spodziewać. 34. miejsce VfB Stuttgart. I tutaj warto by było sprawić niespodziankę. Jak nie wygraną, to remis. W ostatnich odcinkach z Ligi Mistrzów z polskimi zespołami niestety nie zdarzało nam się wygrywać. Czy będzie przełamanie? Na przykład w poprzednim odcinku z Pogonią chyba ani razu nie wygraliśmy. No nie wiem, KGHM kontra Stuttgart i znowu przegrywamy. Także nasza posłucha, jeżeli chodzi o wygrane, trwa dalej. Znowu strzelamy bramkę, strzelają Kurminowski, no ale dwie bramki Stuttgartu, Milot i Firiś. Także niestety kolejna porażka. Na razie to jest porażka za porażką, jeden tylko remis. Jesteśmy już na przedostatnim miejscu. No i jeżeli teraz z Milanem na San Siro przegramy, to będziemy pewnie na ostatnim miejscu. AC Milan, Zagłębie Lubin. No, bez komentarza. Strzelamy bramkę, strzelają Radwański, ale bramki dla Milanu strzela Theo Hernandez, Tijjani Reijnders, Rafael Leao, Rafael Leao i Alvaro Morata. Chyba nawet nie będę wypowiadał wyniku, jaki tu padł, bo no nie. No Zagłębie i tak pewnie nigdy nie zagra w Lidze Mistrzów. No, jesteśmy na 36. miejscu, chyba już wszystko jasne, jeżeli chodzi o nasz wynik. Nie wiem, czy to nie jest ostatni mecz i jak nie ostatni, to pewnie przedostatni. PSV w Lubinie i przegrywamy 2-1. Ławniczak strzela bramkę, znowu strzelamy bramkę, a dla Eindhoven Ryan Karsdorp i Till. Nie wiem, jak on ma na imię, chyba nie Brian. Tak czy siak przegrywamy kolejny mecz i jeszcze mamy mecz. I tutaj urwiemy jakieś punkty, jeżeli nie, no to troszkę tak słabo, no bo naprawdę Young Boys jest w naszym zasięgu. Znaczy się, no oczywiście w prawdziwym życiu raczej byśmy z nimi przegrali, no ale w fifowskich symulacjach wszystko możliwe.
Remis, drugi remis 1-1. W pierwszej minucie otwiera wynik Wdowiak i potem wyrównuje 11 minut później Joel Monteiro. To jest chyba, to był już ostatni mecz. Tak jest, uwaga, następujące zespoły odpadły. ZAGŁĘBIE LUBIN. Tabela. Tabela, no to 36 miejsce, bez niespodzianki, 0 zwycięstw, 2 remisy, 6 porażek, 11 bramek zdobytych. To jest niezły wynik, no bo na przykład taki Dinamo, Szachtar, Klub Bruż, Sparta Praga, Real Madryt zdobył mniej bramek od Zagłębia Lubin. Jesteśmy mistrzami świata i w ogóle Real Madryt się nie zakwalifikował do dalszej rundy. To jest niepojęte. Atletico Madryt, no nie, jest niewyobrażalne. Feyenoord się również nie zakwalifikował, Monaco się nie zakwalifikowało, a do Ligi Mistrzów największym szczęściarzem jest Stuttgart. Potem mamy Barcelona 20, Bolonia, Bayern, Aston, Brest, Atalanta, Lipsk, Juventus, Lille, Arsenal. Arsenal nie jest w pierwszej ósemce, PSV i Inter. W pierwszej ósemce Tamtararam, Sporting Lizbona, AC Milan, Bayern Monachium, Benfica, Liverpool. Pierwsza trójca. I to jest Manchester City, Borussia Dortmund. Fazę ligową wygrywa Paris Saint-Germain, 24 punkty, 8 zwycięstw, 19 bramek zdobytych, tylko 6 straconych. Najlepszą defensywę w tej Lidze Mistrzów miała Borussia Dortmund, a Real Madryt nie kwalifikuje się do dalszej rundy. Także widzowie, ZAGŁĘBIE LUBIN na ostatnim miejscu. Oczywiście ten eksperyment nie wyszedł. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górze, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!